Heja, hej, hello ludzie, tutaj Celeb pięćdziesiąt pięć i gramy w Gothic dwa. Dwie sprawy. Pierwsza to taka, dlaczego nie nagrywam Pokemonów, tak jak mówiłem. Jest to spowodowane dwiema sprawami. Pierwsza z nich taka, to to, że do Pokemonów jeszcze trwa ankieta. Czy mam zacząć od nowa let's play, let's playa, czy może kontynuować? A druga sprawa jest taka, że ludzie mi zawracali dupę, żebym zrobił tego Gothica. I nie mówię już o zwykłym pytaniu, tylko o zawracaniu dupy, no bo seryjnie. Eee, Okej. Szkielet zniknął, dziwne. Okej, a druga sprawa jest taka, dlaczego ja tędy idę? Dlaczego nie tłukę lodowego smoka? Czy mnie pojebało? Otóż obraziłem się na was. Postanowiłem, że te, przez te trzy części nie zrobię lodowego smoka. Po prostu będę tak stać. No dobra, nie mogę. A tak na serio. Yy, idę tędy, ponieważ na końcu tej ścieżki czeka na mnie Angar. Jeśli teraz do niego nie pójdę, tylko zabiję pierw smoka, wtedy on zniknie. Wiem, bo sprawdzałem. I to mam zwój deszcz ognia. Moim zdaniem najlepszy czar w grze. Deszcz ognia. Rozwaliłem nim w noc kruka głównego bossa. Na samym końcu gry. Okej. Jak widzicie, smocze zębacze to teraz lipa. Lipa, słaba lipa. Dobry. Angar jest już... Muzyka. Wreszcie muzyka. Angar jest niedaleko. Tylko czeka coś jeszcze na nas. Coś bardzo niefajnego, z czym nie lubię walczyć. Cóż, z połową bestii w tej grze nie lubię walczyć. Ale to szczegół. Tak, lepiej się uleczę. Bo styl na hardcora zwykle, zwykle się kończy tym, że umieram. Stupid. Hmm. Dwa szkielety. O kurde, dwa lecą. Nie lubię tego. Zawsze jak coś jest silne, to wolę walczyć pojedynczo. Ale nie!
O matulu. Ać. Aj, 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 zaczyna się. Wcześniej już też nagrywałem. I też dedałem. I to dużo razy. Chyba siedem razy dedłem. Tak się wkurzyłem. Tak dużo czasu mi to zajęło, że po prostu skasowałem nagranie. Bo jest różnica między dedaniem takim śmiesznym, a dedaniem denerwującym. Hello. A, oczywiście już dwa lecą. O, sweet. W każdym razie najlepsza taktyka na jednego szkieleta jest taka, żeby po prostu obronić się pie- przed pierwszym atakiem, a później wyprowadzić swój szybki atak.
Nic tu nie ma.
Hmm, poszło nieźle. Uff. Nie lubię szkieletów, są naprawdę mocne. Nawet w czwartym rozdziale, kiedy my jesteśmy pakerami. Już wiem, jak to się skończy, już wiem, jak to się skończy. Dzibas. O, udało się. Patrzcie. Obrona i ciach. Obrona, ciach. To jest bardzo dobre na jednego szkieleta. No chodź. Ps. Normalnie taniec śmierci. Ciach, ciach, rach, ciach. Okej, i tu czeka Angar. Daj bohi. Pozwolę sobie ukraść. Dzień dobry.
Hej!
Hello.
Ja cię skądś znam. Jesteś Kor Angar. Byłeś świątynnym strażnikiem w obozie na bagnie.
Oddawaj moje pięć złotych.
Nazywaj mnie po prostu Angarem. Odkąd Bractwo Śniącego przestało istnieć, nie używam dawnego tytułu. Dziwne. Twoja twarz wygląda znajomo, ale nie wiem, kim jesteś.
Nie poznajesz mnie?
Wszystko w porządku?
Ech, od jakiegoś czasu nie mogę się porządnie wyspać. To przez te koszmary.
Śni mi się, że jestem dzieckiem i goni mnie pedober.
Jak się tu znalazłeś?
Po upadku bariery ukryłem się w górach. Postanowiłem wreszcie coś ze sobą zrobić. Przez kilka dni włóczyłem się po okolicy. Aż wreszcie obudziłem się w zamku. Nie pytaj mnie, co się ze mną działo, bo nie mam pojęcia.
Nie.
Co gorsza, zgubiłem gdzieś amulet, który miałem od lat.
<laughs>
Zwariuję, jeśli go nie odnajdę.
Lol.
A co się stało z pozostałymi członkami bractwa?
Ostatnia rzecz, którą pamiętam, to widok zapadającej się bariery i towarzyszący mu przeraźliwy, paraliżujący zmysły krzyk.
O kurde.
Padliśmy na ziemię, wijąc się z bólu, ale głos nie milkł. Stawał się coraz głośniejszy. Aż nagle nastąpił koniec i wszyscy rozbiegli się w ciemną noc, wrzeszcząc jak opętani.
Aż dreszcze mi przeszły.
Nigdy już ich nie zobaczyłem.
O kurde. Dobra, amulet jest w tej jaskini po prawej. Nawet widać.
Może mógłbym ci jakoś pomóc?
Czemu nie? Żadna pomoc nie zaszkodzi.
Jestem psychiatrą.
Coś nie tak?
Słyszysz to?
<laughs> No właśnie.
Nigdy w życiu nie słyszałem czegoś tak przerażającego.
Nie wiem, o czym mówisz. Ja nic nie słyszę.
Wszystko tu cuchnie śmiercią i zniszczeniem. Wejścia do tej krypty strzegą odrażające istoty. To kryjówka mrocznej, złowrogiej siły, której poddani nawiedzają nasz świat. Jestem prawie pewien, że mój amulet jest gdzieś tutaj.
Prawie.
Co się kryje w tej jaskini za skałami?
Coś nie pozwala mi zbliżyć się do wejścia.
E.
Jaskini strzeże magiczna istota. Widziałem ją w nocy, jak przeczesywała okolice. To straszne, odrażające stworzenie.
Pedober!
Sunie w tej z powrotem między drzewami. I wydaje się, że wysysa życie ze wszystkiego, do czego się zbliży.
Yo, stary.
Chodźmy dalej.
Spróbuję.
Dobra. Save the game. No, Matulu. Tu trzeba uważać, bo Angar może dednąć. A wtedy taka lipa. Zamknąć ryje. Matka, jakie to głośne. Hello! Run away! Dobry! There we go.
O, tak należy.
Matko! Te wrony się wydzierają strasznie. What the fuck? Idź pierwszy.
I teraz ratować Angara! O, udało się. Trzeba bardzo uważać na tego maga. Ponieważ najpierw on zamrozi, a potem przyzwie jeszcze więcej szkieletów. A ja myślałem, że mówi o pedoberze. A to o szkieletu... o szkielecie.
To znowu ty!
Yo, spokojnie, co ja zrobiłem? To jest fajny kufer. Lewo, prawo. I pięć sztuk złota. Szkoda wytrychu. Wytrycha.
Tylko śmierć i zniszczenie. Muszę się stąd wydostać.
Tak, tak, mów dalej. Coś się na to zaradzi. Pomożemy ci. Zamkniemy cię. W pokoju bez klamek, w białym stroju. Będzie fajnie. Dobry. W każdym razie ten mag miał eliksir ducha, który daje dziesięć do many. I amulet, e, który daje dziesięć do many. No ale amulet oddam. Bo jestem porządny chłopiec. O Matulu, wydzierają się!
Znalazłem twój amulet.
Dzięki. Już straciłem nadzieję, że go jeszcze zobaczę.
Co zamierzasz robić dalej?
Wynieść się z tej przeklętej doliny. Kto wie, może się jeszcze kiedyś spotkamy. Bywaj.
Bywaj.